Znaczy, chciałem Was powitać w Muzeum Witoszowie i jednocześnie mimo powitania chciałem Was zaprosić na spotkanie, które odbędzie się tutaj we wrześniu. To znaczy chcemy, organizujemy spotkanie specjalnie dla Was. Sobota, niedziela, termin podam Wam na blogu i termin będzie podany oddzielnie. Chcę zaprosić Was na spotkanie właśnie, które będzie poświęcone między innymi obsłudze AK 47. Cały dzień poświęcimy na składanie, rozkładanie, prezentację. Nie będę robił tego ja, będzie to robił Pan Sławek i jego ojciec, czyli Pan Stanisław. Wszystkie te plotki, które gdzieś tam żeście słyszeli po drodze, są prawdą, ewentualnie prowokacją polityczną, jednak my tego się nie boimy. Zapraszamy Was na spotkanie do nas, które da wam możliwość zapoznania się między innymi z tego typu urządzeniem. Nie każdy wie, jak to obsługiwać. Jak tym działać, ale niestety, jeżeli dojdzie do czegokolwiek, to ta broń będzie bronią, którą każdy Polak powinien znać. Dlaczego? Bo my jesteśmy w to wyposażeni. Łącznie w takie karabinki. Sławek za chwilę wam to przedstawi. Słuchajcie, nikt nie wierzy w to, że na stanie jeszcze polskiej armii są pm -y i PPS-e. Niestety są. I w momencie, kiedy dojdzie do mobilizacji, będzie to samo, co teraz jest na Ukrainie. Większość uzbrojenia pochodzi, słuchajcie, jeszcze z okresu II wojny światowej. Dostają pps -e, dostają pm -e, dostają innego rodzaju szajs, który nie powinien działać, a jeszcze działa. Także spotkanie, które my tu organizujemy dla was, będzie poświęcone tylko i wyłącznie zapoznaniu, instruktażu, posługiwaniu się. Jeżeli będą chętni, Sławek na pewno zabierze was na strzelnicę, będzie możliwość postrzelania z różnego rodzaju broni. Teraz Sławek, przedstaw to, co sam zrobiłeś i pochwal się. No, zrobił to mój tato, zrekonstruował że polski długi karabin Mausera. Prawda? Zrekonstruował go po tak zwanym pożarze, ponieważ obok tutaj, może, zapokażmy tamtego prawda, niemieckiego Mausera, te obydwa karabiny prawda, zostały znalezione podczas przeszukiwania pogorzeliska przez strażaków. Prawda? Ale docelowo komenda powiatowa policji w Głuszycy no, dała nam zasadniczo dwa destrukty karabinów Mauser. Tutaj jeszcze ostała nam się przepraszam cię, oryginalna prawda, kolba, lekko nadpalona. Także dopiero dwa dni temu udało się w, no, zakończyć wizualną właśnie rekonstrukcję tejże polskiej legendy, jakim niemożliwie jest drugi karabin Mauser z września 1939 roku. Mianowicie troszeczkę nas powstrzymało prawda, przed szybszą restauracją tego karabinu, kolba. Mianowicie, no, była nieco droższa właśnie od tejże niemieckiej kolby. Mianowicie, no kolby kwota mniej więcej skończyła się na 1000 złotych, prawda. I to przyczyniło się w sumie do wizualnej odbudowy takiego karabinu. Aczkolwiek yy, jakieś tam, prawda, yy, funkcje tak zwanego suchego strzału, bądź też funkcje przeładowania prawda, są w tym karabinie zachowane, ale niestety jego dusza będzie już milczeć po czas. Także słuchajcie z, takim, z takimi opowieściami to mówił tylko syn. A co może powiedzieć ojciec? Znacie pana Stanisława, poznaliście już go w innych audycjach. Także jeżeli ktoś się zdecyduje, jeżeli będzie chciał ktoś przy, przyjechać, słuchajcie, to będzie konkurs. Kto pierwszy na zasadzie, ten lepszy. Będzie możliwość przenocowania tu na terenie muzeum. Mi od razu mówię, kto pierwszy, ten lepszy, czyli 10 miesięcy. Już tu widzę spojrzenia, że już co najmniej wszystkie są zarezerwowane. Także <laughs> słuchajcie, przyjeżdżamy tu, spotykamy się na terenie muzeum i to będzie na zasadzie instruktażu. Bo i i Pan Stanisław mają do tego pełne prawo. Jeżeli nie ściągną tu instruktorów, którzy udzielą Wam pełnego instruktażu, jeżeli chodzi o obsługę danego rodzaju broni i uzbrojenia, zapoznacie się to z historią, spędzicie tu kilka godzin, słuchajcie, bo jak wygląda wycieczka po muzeum? Przeważnie się wpada trzy minuty i się wypada. Przewodnik, jeżeli jest, to robi jeszcze to krócej. A wy będziecie mieli do dyspozycji możliwość, do dyspozycji, będziecie mieli do dyspozycji cały muzeum i wszystko, co znajduje się na terenie muzeum. No. Jeszcze podaj adres. W yy, 5800 Świdnica, yy, koło Świdnicy z to mi w 7. Zapraszamy. Dokładnie tak, także ja też Was bardzo gorąco zapraszam. Do zobaczenia na szlaku i w muzeum we wrześniu.